Oto ci, którzy mieli dać Lechowi pierwsze zwycięstwo przy ulicy Cichej od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Trener Jacek Zieliński wymienił jednego piłkarza w stosunku do poprzedniego meczu. Nie ma Djurdjevicia, jest Tomasz Bandrowski. Trener Wardem, Waldemar Fornalik nie mógł skorzystać dzisiaj z Andrzeja Niedzielana. W ataku od pierwszej minuty Sobiech. Zmienia się też ustawienie, bo Pulkowski jest trzecim środkowym pomocnikiem. Świerblewski tym razem zajmuje miejsce na ławce rezerwowych. Dla trenera Jacka Zielińskiego to sto dwudziesty mecz w naszej Ekstraklasie. Pierwsza połowa i niewiele obrazków z niej, dlatego, bo pierwsza połowa to przede wszystkim znakomita gra obu drużyn wtedy, gdy one piłki nie miały. Trener selekcjoner, ten uśmiech mówi wszystko. To było to, co Tygrysy lubią najbardziej. Pełen nieustępliwości, walki, rywalizacji o każdy metr boiska mecz. To już druga połowa. Grzyb. Kotorowski, próba interwencji, ale to jest interwencja nieudana. Tuż po rozpoczęciu drugiej części spotkania Michał Pulkowski, właśnie jego nazwisko trafia na listę strzelców. Znakomita akcja ruchu, wcześniej z udziałem Artura Sobiecha, tutaj na jeden zwód zmylony Seweryn Gancarczyk, asysta Wojciecha Grzyba, Krzysztof Kotorowski, a po chwili Michał Pulkowski, który właściwie został trafiony piłką, wbił ją do bramki Lecha Poznań. Odpowiedź Lecha, Siergiej Kriviets. Lech stwarzał sobie zagrożenie bardzo często po stałych fragmentach gry. Ta akcja miała swoją kontynuację. Tutaj niepocieszony był Bartosz Bosacki. Wcześniej strzał w takiej niedogodnej sytuacji oddawał Sławomir Peszko. Kapitalne podanie Pulkowskiego z głębi pola. Sobiech i jedna z wielu niezwykle udanych dziś interwencji Bartosza Bosackiego. Tym razem Krzysztof Nykiel, Gabor Straka, Kotorowski i Grzegorz Wojtkowiak. Spokojnie, żeby zażegnać niebezpieczeństwo na rzut rożny. W tym sezonie Lech świetnie sobie radzi z drużynami z Górnego Śląska. Nie przegrał z nimi ani jednego meczu. Odniósł w siedmiu spotkaniach cztery zwycięstwa, ale tutaj był w bardzo trudnej sytuacji. Przegrywał zero do jednego. Lewandowski, Peszko i kiedy wszyscy widzieli jeden do jednego na tablicy rezultatów, okazało się, że to jest złudzenie. Piłka opadała właściwie, ale w niewłaściwe miejsce. Po prostu Peszko nie trafił piłką w bramkę. Trzeba powiedzieć, że Lech zareagował pozytywnie na gola Ruchu Chorzów. Coraz więcej akcji piłkarzy w białych strojach i to jest sześćdziesiąta dziewiąta minuta. Kapitalne zagranie z głębi pola Dimitri Niacza. Z prawej strony Grzegorz Wojtkowiak najpierw piłkę przyjął, doskoczył do niej jednym ruchem, ograł Ariela Jakubowskiego i bardzo precyzyjnie Podał do Roberta Lewandowskiego. To siedemnasty gol Lewandowskiego w tym sezonie. Warto przypomnieć, że on strzelił Ruchowi dwa gole w pierwszym meczu w tym sezonie. Trafił też w poprzednim, gdy Lech grał z drużyną ze Śląska. Łukasz Janoszka po dobrym dośrodkowaniu był bardzo bliski pokonania Krzysztofa Kotorowskiego, ale bramkarz Lecha spisał się tutaj bez zarzutu. Wychodził w górę Grodzicki, ale to Janoszka, który stał za nim, oddał strzał głową. Łukasz Janoszka, najlepszy piłkarz kwietnia, Michał Pulkowski na pewno jeden z lepszych piłkarzy tego meczu i wcale nie myślę teraz o golu, którego strzelił Lechowi Poznań. Wielkie brawa w tej sytuacji również dla Kotorowskiego. I to jest Arkadiusz Piech, wprowadzony przez trenera Fornalika z ławki rezerwowych Sobiech, który tutaj do pewnego momentu robił wszystko znakomicie, ale później stracił równowagę i zmarnował tę szansę. Artur Sobiech nie strzelił gola w sześciu kolejnych meczach ligowych. Dziś nękał obronę Lecha w stopniu niezwykłym. Arboleda przede wszystkim może coś o tym powiedzieć, ale myślę, że inni defensorzy Kolejorza jak najbardziej też. Robert Lewandowski, on w końcowych minutach wrzucił jakiś dodatkowy bieg. W ogóle nie wiedzieliśmy, że takowy istnieje w tej jego skrzyni biegów. Nie dał się powalić. On był nieraz faulowany. Proszę zobaczyć, jak utrzymywał się na nogach, gdy był atakowany przez Barana, później przez Sadloka, który też zaliczył niezłe zawody, ale tutaj sobie nie poradził. I gdyby nie Krzysztof Pilarz, być może ta piłka odbiłaby się od poprzeczki i byłoby dwa do jednego. Doliczony czas gry. Piech jest faulowany przez Manuela Arboledę. Trąca piłkę lewą nogą, potem zostaje trafiony prawą ręką na wysokości szyi. Ja nie mam wątpliwości, że to jest faul Kolumbijczyka. Sędzia pozwolił grać dalej. I co się okazało? Okazało się, że Robert Lewandowski chciał przerwać grę, widząc leżącego na boisku Piecha. Ale po chwili, o właśnie, zorientował się, że Piech wstał. I to jest śmiercionośne zagranie Lewandowskiego. Siergiej Kriviets. Piłka odbija się jeszcze od Grodzickiego, który w dwa tysiące ósmym roku strzelił gola samobójczego, gdy Ruch przegrał z Lechem zero dwa na Stadionie Śląskim. Ten gol daje trzy punkty Kolejorzowi. Trener Jacek Zieliński eksploduje po tym, co zrobił jego zespół, po tym, co zrobił Robert Lewandowski w ostatnich minutach tego spotkania. Najpierw gol, to było w sześćdziesiątej dziewiątej, a później asysta, sto dwudziesty mecz Jacka Zielińskiego w Ekstraklasie. Bardzo trudny, ale zwycięski. Po chwili euforia, bo dochodzą wieści z Krakowa. A Robert Lewandowski, no cóż, kiedyś w czterdziestym ósmym roku w pierwszym meczu obu drużyn Teodor Peterek strzelił swojego ostatniego gola w lidze. Czy dziś oglądaliśmy ostatniego gola Lewandowskiego? Chyba jeszcze nie. Jest jeszcze jeden mecz, a on jest w formie niezwykłej.